Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie. Ja się nazywam Katarzyna Kopczak, jestem psychoterapeutką. Prowadzę kanał na YouTubie, bloga i podcast pod wspólną nazwą Nie tylko o psychoterapii. Dzisiaj chciałam zaprosić Was na pięciodniowe wyzwanie, bezpłatne, które będzie się odbywało na moim fanpage'u na Facebooku. Każdego dnia będę mówiła o tym, jak stworzyć mapę marzeń. Czym jest mapa marzeń? Jest takim graficznym przedstawieniem tego, co chcielibyśmy osiągnąć w danym roku. Jest bardzo skuteczna, ponieważ aktywizuje cały nasz mózg, prawą i lewą półkulę i wysyła takie nasze właśnie zamówienie w świat. Możecie w to wierzyć albo nie, ale polecam Wam, żebyście raz chociaż sobie zrobili taką mapę i zobaczyli, jak bardzo jest skuteczna. Jak ją zrobić krok po kroku, to właśnie będzie tematem naszego wyzwania. Warto się zapisać na to wyzwanie, ono jest całkowicie bezpłatne. Codziennie o godzinie szóstej trzydzieści od poniedziałku do piątku będę Wam przekazywała, jak taką mapę zrobić. Mało tego, co zrobić, żeby te zamierzenia nasze się zrealizowały, jak podnieść skuteczność mapy marzeń. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej na ten temat, móc sobie codziennie odhaczać, co już zrobiliście i mieć takie, takie wsparcie jeszcze w postaci zeszytu ćwiczeń, to zapraszam Was do zapisania się na to wyzwanie. Zapraszam Was do tego, żebyście podali swojego maila. Dostaniecie wtedy taki zeszyt na maila i również wiele innych wskazówek, linków do miejsc, które mogą Was wesprzeć w realizacji Waszych map marzeń i do zniżek, które wynegocjowałam z osobami, z którymi współpracuję, z niektórymi bliżej, z niektórymi dalej. Będę Wam polecała różne narzędzia do tego, które będą Wam pomocne do tego, żeby tą mapę zrealizować. Dzisiaj już Wam niesamowicie serdecznie dziękuję za to, że mnie wysłuchaliście i zapraszam Was w poniedziałek na szóstą trzydzieści. Dobrego dnia.